Hej, moja piękna duszyczko! Witam Cię w najnowszym czytaniu. Dzisiaj zobaczymy, jaka ważna wiadomość Ciebie znalazła. Jeśli trafiłaś na to wideo po raz pierwszy, to ja nazywam się Julia, a to jest kanał julusouls, gdzie robimy sobie odczyty z energii, odczyty, które pozwolą Ci zobaczyć, jaka ważna informacja powinna teraz do Ciebie trafić. Mogą to być rady, mogą to być nowe początki, które zbliżają się do Ciebie. Cokolwiek się ujawni, jest na ten moment ważne. Jeśli chcesz podłączyć się pod energię naszej świadomości zbiorowej, to serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. Wtedy właśnie każde czytanie będzie stricte dla Ciebie i powinno z Tobą rezonować. Sprawdźmy w takim razie, jaka ważna wiadomość zbliża się dzisiaj do Ciebie, jaka ważna zmiana właściwie w Twoim życiu w niedługim czasie. Dzisiaj sobie zrobimy takie czytanie powiedzmy do 3 miesięcy, więc do 3 miesięcy zobaczymy, co faktycznie zbliża się do Twojego życia. Napisz teraz, aby aktywować energię obfitości, pozytywnej manifestacji w swoim życiu. Napisz teraz w komentarzu, że wszystko zawsze działa na Twoją korzyść. Zobaczmy, co ważnego się zbliża do Ciebie w następnym czasie. W następnym czasie widzę dużą zmianę. I ta zmiana przede wszystkim będzie dotyczyła jakiejś podróży, podróży, która pozwoli Ci dokonać pewnych istotnych zmian, jeśli chodzi o lojalność wobec ważnych dla Ciebie relacji, wobec być może jakiejś jednej ważnej dla Ciebie relacji. Widzę nowe otoczenie wokół Ciebie i do 3 miesięcy to będzie coś takiego niespodziewanego, nagłego. To będzie nagły nowy początek w kontekście właśnie innych ludzi, Twojego otoczenia i jakiejś ważnej dla Ciebie relacji, która nawet może doprowadzić do pewnego zobowiązania. Być może, jeśli Ty już jesteś w pewnej relacji, to może też chodzić o tą relację, w której jesteś. Tutaj mam ogólnie małżeństwo, czyli dwójka osób, którzy są lojalni wobec siebie w kontekście jakiejś sytuacji. Być może nie tyle lojalni, co być może coś ich łączy, bo karta mówi o małżeństwie, czyli tutaj jest jakieś zobowiązanie, jakaś przysięga i to będzie istotne w następnym czasie. W aspekcie właśnie relacji innych ludzi zmierza do Ciebie jakieś niespodziewane bogactwo. Więc jeśli to przyjmujesz, to napisz w komentarzu 3 siódemki, które jak widzisz tutaj są na tej karcie.
To pozwoli Ci otworzyć się na bogactwo. Natomiast przede wszystkim, co widzę dla Ciebie, to zmianę, która do tych 3 miesięcy, tak jak powiedziałam, ona będzie dla Ciebie niespodziewana. Ona się zadzieje właśnie do 3 miesięcy, więc bardzo szybko i będzie miała wpływ nie tylko na jedną relację w Twoim życiu, ale też na innych ludzi, na relacje, które ogólnie są właśnie w Twoim życiu. Być może jakaś jedna relacja spowoduje zmianę wewnętrzną w Tobie, albo nawet zmianę zewnętrzną, bo dla niektórych z Was, jeśli planujecie jakąś podróż, to może oczywiście też dotyczyć podróży dosłownej. Tak czy inaczej jest transformacja w aspekcie jakiejś relacji, a oprócz tego jest również nowe otoczenie, które właśnie na podstawie transformacji w tej jednej relacji się tutaj dla Ciebie zamanifestuje. Sprawdźmy teraz, z czym to jest związane, co wyższe energie chcą nam przekazać, jeśli chodzi o tą sytuację. Ta zmiana na pewno wiąże się z pewnym strachem. Ze względu na to, że to jest odpuszczenie jakiejś sfery komfortu. <clears throat> Nagle też tutaj, o proszę, <clears throat> czakra gardła mocno mi się zablokowała, kiedy chciałam to powiedzieć. Więc być może to jest strach przed komunikacją czegoś. To jest strach przed tym, że być może ty się z kimś nie będziesz w stanie dobrze porozumieć. Być może boisz się komuś coś powiedzieć z swojego otoczenia. Masz jakieś emocje, masz jakieś uczucia. Być może troszkę boisz się je wyrazić, albo ta druga osoba być może boi się je wyrazić. Tak czy inaczej, to jest strach przed nowym, bo doskonale wiesz, że ta rozmowa mogłaby rozpocząć coś nowego. Być może jakieś porozumienie między wami mogłoby rozpocząć coś nowego. I karty wskazują, że powinnaś, moja piękna duszyczko, oczyścić stare sposoby myślenia. Oczyścić to wszystko, co w przeszłości powodowało blokady na poziomie relacji, na poziomie być może jakiejś jednej relacji w Twoim życiu. Tutaj też widzę bardzo piękną kobietę, bądź piękną osobę generalnie. Osoba wrażliwa, osoba o zielonych oczach może być dla Ciebie również istotna. Nie musi być to oczywiście kobieta. Jeśli Ty jesteś kobietą, to może być o Tobie. Natomiast generalnie po prostu osoba w żeńskiej energii, czyli osoba bardzo kreatywna, osoba piękna, ale też i osoba, która jest mocno w jakiś sposób połączona z ziemią, z naturą. Być może osoba o zielonych oczach będzie dla Ciebie istotna w następnym czasie.
Wow. Już niebawem prawda się objawi. Do 3 miesięcy zauważysz prawdę na temat jakiejś sytuacji w Twoim życiu, która dotyczy pewnej relacji i która dotyczy Twojego otoczenia, czyli tego, jakie tworzysz relacje. Ja tutaj widzę, że prawda zostanie objawiona i ta prawda dotyczy przede wszystkim właśnie relacji, ale też i na poziomie relacji pewnego oczyszczenia. Więc zajdzie jakieś oczyszczenie w kontekście relacyjnym i zaczniesz widzieć sytuację zupełnie inaczej, niż widzisz ją teraz. Po prostu tak jakbyś miała pod lupą to wszystko, dosłownie tak jak na tej karcie. To jest przepiękna energia takiej lekkości, energia prawdy, energia spokoju, również spokoju wewnętrznego. Też słuchaj swojej intuicji wobec tej sytuacji, bo twoja intuicja jest naprawdę bardzo mocno rozwinięta. Ja też widzę, że sytuacja związana z jakąś jedną ważną dla ciebie osobą bardzo mocno przedstawiana jest tutaj jako taka relacja w kontekście transformacji twojej własnej wewnętrznej, ze względu na to, że tutaj były istotne jakieś schematy związane z wewnętrznym dzieckiem. Więc jest relacja, w której nadchodzi uzdrowienie i być może to uzdrowienie również właśnie związane jest z tym, że postawiłaś na siebie i na uzdrowienie wewnętrzne w kontekście pracy z wewnętrznym dzieckiem. Ktoś był tutaj zraniony i ktoś być może powielał pewien mechanizm. W nas często istnieją mechanizmy, które są mechanizmami obronnymi oczywiście. Mechanizmy konsumpcyjne, kompulsyjne. Jakiekolwiek tutaj są mechanizmy w kontekście relacyjnym, jeżeli one wychodzą z punktu jakiejś rany, to oczywiście są to pewne zachowania, które nas niszczą. I Ty w następnym czasie na podstawie tego, jaką zdobędziesz wiedzę, prawdę na temat relacji, będziesz w stanie uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko. Być może już włożyłaś w to energię i to wewnętrzne dziecko widać, że naprawdę będzie czuło się zaopiekowane w tobie, będziesz się czuła po prostu bardzo swobodnie. W ten sensie swobodnie, że poczujesz, że możesz wyrażać siebie, poczujesz, że możesz być w pełni w tej takiej swojej najbardziej bezbronnej, delikatnej energii. Też mocno tutaj widzę, że relacja, o której ja mówię, to jest relacja, która pozwoliła Ci odkryć siebie głębiej. Więc to jest jakaś osoba, która pozwoliła Ci właśnie odkryć głębiej siebie, bądź dopiero Ci pozwoli, bo faktycznie tutaj widzę jakąś relację, która po prostu wprowadza pewną zmianę do Twojego życia. Natomiast raczej widzę to tak, że jest to osoba, z którą właśnie związane było bądź jest jakieś zobowiązanie. Oczywiście może to zobowiązanie też dopiero nadejść, to też jest jak najbardziej możliwe. Natomiast nie widzę tutaj takiej bardzo świeżej energii, takiej jakby to była dosłownie jakaś nowa osoba. Być może jest to nowa osoba. Natomiast dopowiadając sobie te wszystkie tutaj historie, które nam wychodzą, raczej widzę, że to jest jakaś sprawa, która już miała miejsce. To jest osoba, z którą właśnie to wewnętrzne dziecko było istotne. Jeśli tego nie doświadczyłaś, a jesteś na tym filmie, to oznacza, że ta sytuacja mocno wiąże się z tym, co dopiero będzie. Więc jeśli nie miałaś takiego poczucia, że w relacji zostałaś wystawiona na pewne swoje mechanizmy, na pewne rany, które się aktywowały, to tutaj pojawia się relacja z przeznaczenia, która pozwoli Ci głębiej poznać siebie i przetransformować pewne mechanizmy w Tobie, które wynikały z pewnej rany. Także Ty sama czujesz najlepiej, o kim ja tutaj mówię. Przychodzi do Ciebie karta, która pokazuje nam pewne przeznaczenie. I to jest przeznaczenie, które doprowadza Ciebie i Twoją duszę do pewnej ewolucji. To jest takie doświadczenie w związku z tą relacją i z tą osobą, które Twoja dusza chciała przeżyć na tym świecie, na tej planecie, w tym ciele, abyś mogła właśnie wzrosnąć. I Ty dzięki temu wszystkiemu, co się tutaj wydarzy, dzięki tej zmianie, dzięki rozpoznaniu tych schematów w sobie, będziesz w stanie odnaleźć całkowicie nową drogę. I ta droga będzie już zbudowana na pewnej większej świadomości wobec siebie samego, ale również jeśli chodzi o relacje, które do tej pory budowałaś, bo zauważysz być może, że relacja, która nauczy cię czegoś, która ci coś pokaże, która w tobie coś przetransformuje, zauważysz, że tak naprawdę będzie miała wpływ nie tylko na to, że ty odkryjesz głębiej siebie, ale również będzie miała wpływ na twoje otoczenie, bo zaczniesz zauważać również te mechanizmy, które się pojawiały w relacji tej istotnej tutaj jako jednej, że one również przejawiają się w innych twoich relacjach. Czyli na przykład to jest strach przed zaangażowaniem, to jest jakaś ucieczka, to jest poczucie bycia porzuconym. Cokolwiek to dla ciebie jest, to po prostu zauważysz, że to nie jest tylko i wyłącznie kwestia właśnie tej osoby, tej jednej osoby. Także zobaczmy sobie, co tam jeszcze dla ciebie. Widzę tutaj, że będzie dużo ognia. Ognia pomiędzy tobą a jakąś osobą. Na początku widzę energię zablokowania. Widzę energię, w której ktoś trzyma gardę, czyli osoba jest w dystansie, osoba stawia mur. I ten mur stawiany jest ze względu na trzymanie się właśnie pewnych Patterns, czyli mechanizmów właśnie, mechanizmów w relacji. Ktoś trzyma się za wszelką cenę czegoś, co iluzorycznie myślał, że daje mu bezpieczeństwo. I to może być nawet na poziomie podświadomym. Więc jest osoba, która widzę, że ma taką ścianę, dystans trzyma od drugiej osoby. Za wszelką cenę, bo ego się broni przed zmianą, bo dusza pragnie zmiany, natomiast ego się boi i też ta zraniona część ciebie się tej zmiany oczywiście boi. Ktoś miał zablokowaną czakrę serca, więc albo tak będzie na początku, że będzie istotna właśnie jakaś blokada, jakiś dystans emocjonalny, niedostępność emocjonalna u jednej ze stron, albo to miało miejsce. Więc tutaj ewidentnie to jest ukazane. Natomiast tu przychodzi zmiana tej energii. Więc albo ta sytuacja już była, albo ona się dopiero wydarzy, ale tak czy inaczej rozwój tej sytuacji pokazuje się być bardzo, ale to bardzo pozytywny, bo wzrośnie energia, widzę dużo pasji, dużo kreatywności, widzę też taką iskrę, która się zrodzi pomiędzy tobą a drugą osobą. I ta iskra zapoczątkuje nowe życie, ta iskra zapoczątkuje transformację i uzdrowienie na poziomie też czakry, nie tylko serca, ale również czakry sakralnej, czyli czakry, a właściwie takiego centra energetycznego w naszym ciele, które odpowiedzialne jest również za poczucie się w świecie bezpiecznie, za kreatywność, za wyrażanie siebie, za ruch, za takie aspekty, które odpowiadają właśnie tym cechom. Ktoś być może wykona jakiś ruch pełen pasji, pełen kreatywności, bądź ta osoba w tobie tą kreatywność w jakiś sposób zapali do tego, aby podjąć się całkowicie nowej przygody, nowej akcji w związku z właśnie zburzeniem tego muru. Być może ta akcja już została podjęta i tutaj po prostu zaszła jakaś transformacja. Zależy, czy ja mówię o tym, co już było, czy o tym, co dopiero będzie oczywiście. Natomiast generalnie z takiej ściany, która była stawiana w relacji, widzę otwartość, widzę pasję, widzę nowe działania i transformację. Trzeba natomiast w tą sytuację na pewno zaufać, bo jest czas boski, który tutaj Wam sprzyja, Tobie i tej relacji. Trzeba odpuścić kontrolę i zrozumieć, że wszystko zawsze działa na Twoją korzyść. Tak jak na początku tego filmu wspominałam, abyś napisała w komentarzu, więc jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś, to napisz to teraz, bo to jest bardzo ważna dla Ciebie afirmacja w następnym czasie.
To, czego się boisz, a propos tej relacji, albo będziesz się bała, jeśli to jest nowa relacja, to jest iluzja. Więc trzeba sobie uświadomić, że jeżeli jakaś osoba jest dla ciebie ważna na poziomie serca, a ty czujesz wobec niej jakieś ograniczenia, masz poczucie lęku, masz jakieś strachy, wynika to niestety, ale z pewnej rany, z pewnych strachów. Z tego, że nadmiernie analizujesz tą sytuację, oczywiście na swoją niekorzyść, bo jeśli to wynika z rany, z braku poczucia pewności, z niepokoju, to analizujesz na swoją niekorzyść. Więc jeśli tutaj u Ciebie faktycznie taka sytuacja jeszcze ma miejsce, czyli to, co powiedziałam o tej ścianie, to, co powiedziałam o tym dystansie wobec jakiejś osoby, to tutaj musisz sobie uświadomić, albo druga osoba musi sobie to uświadomić i tego procesu nie należy przyspieszać, bo ona sama musi sobie to uświadomić, ty albo ta osoba, że to jest iluzja, ale też przede wszystkim to jest blokada. To jest blokada, która nie pozwala na transformację, która ma nadejść i która właściwie nawet powinna nadejść, żebyś ty uzdrowiła swoje wewnętrzne dziecko łącznie z tą osobą, żebyś poczuła jako dusza, że przeszłaś pewną transformację. Jeśli nie wyciągniesz wniosków z tego, to słyszę to mocno teraz, że możesz zapętlić się w tym. Możesz się w tym zapętlić i przyciągać do swojego życia relacje i osoby, które nie będą wykraczały ponad pewien schemat. A to będzie bardzo przykre doświadczenie. Oczywiście masz zawsze wybór. Do tej transformacji będziesz mocno, moja kochana duszyczko, popychana. Ona raczej tak czy inaczej powinna nadejść. Natomiast jeżeli będziesz się bronić rękami i nogami, to oczywiście, jeżeli <laughs> będziesz chciała, moja piękna duszyczko, możesz również tkwić w tej iluzji. Także tu na pewno karty mocno wskazują na to, że zawsze masz wybór, natomiast warto trzymać się oczywiście serca, kierować się sercem. Twoi przewodnicy duchowi, bądź po prostu jakaś wyższa energia, Bóg, cokolwiek jest dla Ciebie istotne jako ta forma wsparcia, to tutaj pokazuje się, że cały czas patrzy na Ciebie w taki sposób, że jest przy Tobie, wspiera Cię ta wyższa energia. I widzę, że będziesz dostawała znaki, będziesz być może dostawała sny, które będą pokazywały Ci, co jeszcze warto być może przepracować, nad czym warto się skupić.
Natomiast też słyszę teraz mocno, żeby się nie fiksować na tym. Nie fiksować się na tym, że tutaj zobaczysz godzinę, tutaj coś. Oczywiście intuicyjnie możesz z ciekawością do tego podejść, natomiast staraj się też nie wchodzić znowu w kolejną iluzję, która będzie polegała na tym, że będziesz szukała ciągle jakichś znaków, moja piękna duszyczko, i siedziała, powiedzmy, na tym tutaj naszym planie materialnym, a nie wykonywała wewnętrznej pracy, bo to też nie o to tutaj chodzi. Trzeba nauczyć się rozróżniać pewne rzeczy. Kiedy wszechświat naprawdę do ciebie mówi w pewien sposób, kiedy chce ci coś przekazać, a kiedy ty zaczynasz po prostu poprzez też takie znaki uciekać. Więc pamiętaj, że wszystko, że kij ma zawsze dwie strony, tak? Znaki są ważne, na pewno sny twoje będą ważne. Natomiast też tutaj słyszę mocno, żeby jednak ten rozsądek w tym wszystkim zatrzymać. To wszystko, co się do ciebie zbliża w związku z tymi relacjami i z tą jedną relacją, ma uzdrowić twoją czakrę serca, o czym już oczywiście powiedziałam. Natomiast to ma wzbudzić w tobie wzniosłe uczucia, takie jak radość, prawda, odnowienie, współczucie, połączenie i generalnie ma doprowadzić cię właśnie do uzdrowienia, głębokiego uzdrowienia. Też mocno tutaj słyszę przepływ emocji, do przepływu emocjonalnego, żeby właśnie odblokować tą swoją czakrę serca na pełne czucie i robić to w sposób dojrzały i ustabilizowany. Mam kartę siły, która oczywiście mówi właśnie o tym, że my jesteśmy świadomi własnej wartości, doskonale wiemy, na co zasługujemy i dzięki temu, że przechodzimy wewnętrzną transformację emocjonalną, że sami po prostu jesteśmy w stanie spotkać się ze sobą, to uzyskujemy dzięki temu bardzo duży spokój wewnętrzny, szczęście i poczucie, że jesteśmy w dobrym miejscu. I właśnie to jest to, co widzę, że zbliża się do Ciebie w następnym czasie. Mam nadzieję, że to czytanie z Tobą rezonowało. Jeśli tak było, to możesz zasubskrybować ten kanał, polubić ten filmik, zostawić mi komentarz i oczywiście widzimy się i słyszymy w następnym filmie. Jeśli jesteś zainteresowana współpracą prywatną ze mną, oferuję sesje telefoniczne, mogą być również na kamerce oczywiście, na WhatsAppie na przykład. Oferuję również czytania prywatne, rozkłady prywatne. Oferuję także masterclassy, w których uczę świadomego kreowania swojego życia pod względem duchowym oraz psychologicznym. Jeśli jesteś tym wszystkim zainteresowana, to tutaj w rogu znajdziesz moją stronę internetową. Możesz na to kliknąć i na dole tak naprawdę pojawi się strona, na którą kiedy wejdziesz, możesz właśnie poszukać sobie tego, czym Ty akurat stricte jesteś zainteresowana. Zapraszam Cię także na najnowszy masterclass o skokach kwantowych, który już niebawem będzie w mojej ofercie. Być może już Was o tym poinformowałam, kiedy dodam ten filmik.
bo oczywiście nie wiem też, czego dodam od razu po nagraniu. Natomiast w tym czasie właśnie będę wypuszczała ten masterclass o skokach kwantowych, gdzie nauczę Cię, w jaki sposób prosty, łatwy możesz manipulować swoją rzeczywistością tak, aby z jednej rzeczywistości, powiedzmy, przeskakiwać do drugiej, czyli po prostu znajdować się w korzystnym dla Ciebie miejscu, czyli doświadczaniu swojej własnej manifestacji, która jest dla Ciebie istotna. Uczę tam tego, opowiadam to na własnej historii, pokazuję, jakie mogą być iluzje w tym temacie i wszystko, czego powinnaś wiedzieć tak naprawdę właśnie na temat szybkiego manifestowania swoich pragnień. Życzę Ci wszystkiego, co najpiękniejsze, buziaki, wysyłam Ci masę miłości i do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa!